GREVISLAN Team. Ten materiał chcę poświęcić niegdyś czołowym polskim maperom, przedstawiającym się razem pod wtedy znaną nazwą oraz znakiem. W latach 2020-2021 niemal wszyscy z nich znikają z maperskiego środowiska. Zacznijmy od tego, czym był twór zwany Grevislanem. Wielu z Was wciąż pamięta, ale przez upływ czasu na pewno jest coraz więcej i takich osób, które nic o tym nie wiedzą. Pokrótce, była to grupa niemałych maperów, oficjalnie założona w marcu 2019 roku z powodu wzmocnienia ogólnej współpracy, ale także tej w sytuacjach kryzysowych, która w tamtym miesiącu miała miejsce, a nieoficjalnie zaczęło to się formować już pomiędzy listopadem a styczniem. Czas powstawania Grevislanu ma miejsce w momencie, kiedy ja zaczynam zyskiwać coraz większy rozgłos, co mogło mieć ważne znaczenie. Fakofej, Bartodziej oraz Janisław. Były to pierwsze osoby włączone w naszą ekipę i to oni razem ze mną byli przez społeczność uważani za założycieli GW, bo taki Grevislan posiadał skrót. Chwilę po mnie rozgłos zaczął zyskiwać także Janisław, m.in. dzięki swojej serii o wojnie światowej. Dzięki dobremu zgraniu, współpracowaniu, ale zwłaszcza także i własnej pracy w ciągu roku wielu z GW zostało kluczowymi maperami dla społeczności. Drugą połową roku 2019 oraz rokiem 2020 GW posiadało siłę ludzką w postaci widzów tak dużą i tak silną, że z grupą GW liczyć się musiał każdy. A nie jeden młody maper chciał do tej ekipy dołączyć. Poniekąd zostaliśmy nowymi głowami community. Ale co się stało, że już rok później większość maperów wywodzących się z GW zakończyło swoją działalność?
Bolec pogięło cię, silnoręki mówi.
A?
Będziesz miał gości.
Przyjadą założyć mi kablówkę?
Pyta, czy przyjadą mu założyć kablówkę.
Daj mi tego głąba.
Otóż sprawa jest dość prosta. Znudzenie. Z moich analiz i obserwacji wynika, że czas działalności mapera 1000 plus subskrypcji zazwyczaj wynosi 1, 2, góra 3 lata. Jest to średnia, są oczywiście wyjątki, ale znaczna większość twórców naszego community swoją twórczość prowadzi przez właśnie taki okres czasu. Pytając się nieaktywnych maperów z byłego GW, każdy z nich używał argumentów znudzenia, a także wypalenia. Sunny do swej listy dodała także toksyczność, od której najpewniej wolała się odciąć, natomiast Lolkowski stale zmniejszające się community z dużą powtarzalnością. Innym słowem, małe pole do dalszego rozwoju.
Ale mimo upływu lat, wciąż są ludzie, którzy zastanawiają się, a nawet czekają na powrót ich ulubionych starych maperów. Czy jest na to jeszcze szansa? Zapytanie się ich to nie jest dla mnie problem, temu to zrobiłem. Lećmy w pewnej kolejności. W GW było 10 osób, z czego należy pamiętać, że dwójka wciąż tworzy filmy. Jest to rzecz jasna Vision, o którym nie muszę chyba nic mówić, oraz ja, z regularnością leżący, ale wciąż aktywny. Aktywny na YouTubie jest także polishtortoise, który z mappingu odszedł na rzecz animacji, co w jego przypadku było strzałem w dziesiątkę. Ale na mapping w jego wykonaniu raczej nie mamy co już liczyć. Ostatnim z jakkolwiek udzielających się Grevislandczyków jest Polgier, który swojego odejścia z mappingu nie ogłosił, a spotkać z nim się możemy na jego sporadycznie robionych streamach. Jednak mapping prawdopodobnie jeszcze kiedyś u niego zobaczymy. Po długiej nieobecności, parę miesięcy temu, najpewniej pod natchnieniem wspomnień i chwilowych chęci, na moment powrócił Lolkowski, który jednak raczej nie widzi sensu powrotu na poważnie. Zostało nam jeszcze więc 5 osób, których tutejsze życie zakończyło się już dawno. Bartodziej i Sunny, nieaktywni od niemal 3 lat, na ich powrót raczej nie mamy co liczyć. Wypalenie, znudzenie oraz większe skupienie się na życiu prywatnym. A pamiętajmy, że obecnie niektórzy z GW już pracują, jeszcze inni studiują, a paru jest wciąż w szkołach średnich. Innym słowem, to pokolenie maperów dorasta, a priorytety w ich życiach się zmieniają. Mamy również Tyshiana, podobnie nieaktywnego od niemal 3 lat. I tak, jak nie wyklucza on swojego powrotu, tak jednak jest to mało prawdopodobne. Tłumaczy to głównie dużą czasochłonnością w tworzeniu maperskich treści, ale także sprawami życia prywatnego, które są dla niego ważniejsze. Mamy jeszcze Fakofeja i jednego z większych maperów w kraju, Janisława, który potrafił kręcić bardzo ładne wyniki pod filmami. Zresztą nie tylko on. Filmy Bartodzieja i Tortoise'a z mappingu również swego czasu były bardzo dobrze oglądane, lepiej niż ludzi na współczesnej maperskiej scenie. Co z nimi? Fakofej niewykluczone, że jeszcze kiedyś coś stworzy, ale wolałby, żeby w tematyce pojawił się jakiś nowy, ciekawy trend. Coś świeżego, a nie kolejna seria typu APA bądź APE. Janisław natomiast niekiedy zdarza się mu wspominać czasy swojej działalności, ale przez pracę oraz także powszechne znudzenie, na jego poważniejszy powrót myślę, że nie mamy już co liczyć. Ogólnie dla ciekawych, bo to pytanie też się często pojawiało. Grupa GW wciąż istnieje, ale nie jako grupa maperska. A cała dziesiątka maperów wciąż ma z sobą kontakt. Mniejszy bądź większy, ale zdecydowanie nie jest już taki sam jak był parę lat temu. Udało mi się skontaktować także z, uwaga, KBM Mapperem, który przez pewien krótki czas także w GW był. I teraz przyznawać się, kto go wciąż pamięta, bo wygląda na to, że KBM, którego kanał nie jest już dostępny, bardzo dobrze Was wspomina, a nawet pozdrawia. Swoje zniknięcie tłumaczy brakiem weny i znudzeniem, co jest jak najbardziej zrozumiałe po dłuższym tworzeniu mapek. Ale co ciekawe, nie wyklucza on swojego powrotu w przyszłości, co byłoby najpewniej utrudnione przez pracę oraz studia.
W GW był jeszcze jeden maper, Mokasyn. Był on w nim także tylko na chwilę i tej postaci myślę, że bardzo wielu może dziś nie kojarzyć. Niestety sam nie mam o nim za wiele informacji, ale jego kanał wciąż istnieje. Może i tylko z kilkoma filmami, ale istnieje. A ostatnio nawet sam Mokasyn wykazał swoją aktywność pod swoją sekcją komentarzy. Mimo upływu tych lat, po zapytaniu się was na społeczności, czy pamiętacie GW, wręcz hurtem odpowiedzieliście, że tak. A na dodatek wielu z was, z tego co zauważyłem, wiąże z GW dużo fajnych i przyjemnych wspomnień. I jestem zadowolony, że mogłem to współtworzyć. Współtworzyć coś, co tak naprawdę dzisiaj dobrze wspominać mogą nawet setki ludzi. Nie chcę za bardzo mówić o ich prywatnym życiu, ale myślę, że nie trzeba tu dużo więcej dodawać, żeby zrozumieć, dlaczego ich działalność się zakończyła i w większości raczej nie ma szansy na powrót. To tyle. Zachęcam do ocenienia materiału łapką w górę bądź w dół, skomentowaniu. Bardzo lubię czytać wasze komentarze, czy to często powtarzam. Mógłbym tu jeszcze dodawać dużo więcej rzeczy o GW i jego przyszłości, historii, albo tym, czym zajmują się ci ludzie teraz, ale tak jak mówiłem, nie chcę im wchodzić za bardzo w prywatność, mimo że tą wiedzę posiadam, przynajmniej mniej więcej, oraz także nie chcę, by ten film trwał nie wiadomo ile. Jeżeli byście byli zainteresowani tematem głębiej, to ewentualnie mogę kiedyś pomyśleć nad zrobieniem głębszej analizy GW, a może i nie tylko. Więc to tyle. Do zobaczenia. Cześć.